Oto płytka za osiemdziesiąt pięć groszy. Do tego jeszcze kilka innych klocków i mamy makietę za pięć złotych. Dzisiaj zrobię makiety za pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt i tysiąc złotych. Dobra, zacznijmy od tej za pięćdziesiąt złotych. Zdecydowałem, że zrobię bitwę o Berlin. No tylko tym razem mam nadzieję lepszą niż wcześniej. Dobra, ale zanim zaczniemy, przydałaby się jakaś muzyka. Teraz pora na figurki. Na początek zrobię cywila, który broni stolicę. Teraz pora na figurki żołnierzy, ale no właśnie więcej nie mogę, bo się w budżecie nie zmieszczę. Poczekajcie do końca, bo mam kody rabatowe dla was. Tu niestety pusto, ale to wina budżetu. Dobra, zakupiłem dwa pudełka z Lego Store'u. Elementy przydadzą się do następnych makiet. Do makiety za dwieście pięćdziesiąt złotych przyda mi się jeden z czterech nowych czołgów, które już teraz możesz kupić na miniarmy kropka e u, a z kodem wakacje minus dziesięć procent na całe zamówienie.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Zrobiłem też już wstępnie podłoże makiety. Będzie to makieta przedstawiająca operację Barbarossa, a dokładnie zimę roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego i tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego.
Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детства золотым зубком ты слезу утираешь.
Na samym środku mamy błoto i dziurę, przez którą czołg zerwał gąsienicę. Tutaj będą żołnierze niemieccy, będą bronić czołgu, a tutaj będzie drzewo. Dobra, ale nie może być tu tak pusto, zróbmy trochę zieleni.
Как я люблю глубину твоих ласковых глаз,
Zrobiłem je prostą techniką. Zróbmy figurki. Tak się prezentują. A to tylko dwie z dwudziestu czterech nowych figurek.
как я хочу избегать теперь вами.
Wiesz, gdzie je znaleźć. Teraz dodajmy wszystko na makietę.
Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Верю в тебя, в дорогую подругу мою, эта вера от пули меня темной ночью пронесла.
Tak na razie prezentuje się makieta. Zróbmy te drzewo. Jeżeli chcecie je zrobić samemu, link do filmiku w opisie.
Радостно мне спокоен в смертельном бою, знаю, встретишь с любовью меня.
I tak wygląda już skończona makieta. Dobra, teraz pora na makietę za dwieście pięćdziesiąt złotych. Do tej makiety będą potrzebne mi aż dwie duże płytki, które kupiłem na targu staroci po dziesięć złotych. I dodatkowo Sherman. A to dlatego, że będę budował Normandię. Ostatnio oglądałem serial Kompania Braci i jedna ze scen przykuła moją uwagę.
Well, hello, Second Armored.
To będzie moja inspiracja, choć jak później się okaże, nie wyjdzie mi to najlepiej. Dobra, plan jest prosty. Tutaj będą atakować Amerykanie, tutaj będzie małe jezioro, a tu jakiś mały okop Niemców. Do zbudowania tej makiety użyję większości klocków z filmu, gdzie robiłem animację. Muszę zabrać trochę więcej płytek. Tutaj mamy ten mały okop. Wzorowałem się makietą, którą zrobiłem już jakiś czas temu, ale jest mały problem, bo została jeszcze druga część, a ja wykorzystałem już prawie wszystkie moje zielone klocki. Ale na szczęście płytka jest zielona. Teraz trzeba to tylko zakryć jakimiś resztkami. Zrobiłem już jedno takie drzewo, ale będzie ich więcej. Najpierw zróbmy trawę. Pożyczę sobie kwiaty. Teraz przydałoby się zrobić drzewa, no ale...
Zostało mi już mało czasu. Postanowiłem, że odpuszczę te drzewa. Czołg jest niestety większy niż skala minifigurkowa. Ale lepiej, żeby tak stał, niż jak ma stać po prostu na pustej półce. A jeżeli chcesz wygrać jeden z tych czołgów, wystarczy, że zasubskrybujesz kanał i napiszesz komentarz. Dobra, została nam makieta za aż tysiąc złotych. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak zrobiłem tą gigantyczną makietę z D-Day, kliknij tutaj. Ale to jeszcze nie koniec. Jeśli budujesz makiety i chciałbyś się zmierzyć w konkursie o łączną pulę nagród dwieście pięćdziesiąt złotych, to posłuchaj. Zrób swoją makietę i prześlij ją w formularzu. Link w opisie.